Cześć. Louise Hay. Codziennie kochaj siebie. 365 życiowych mądrości. 15 grudnia. Przede mną znajduje się wyłącznie dobro. Gdy spędzasz czas z Louise Hay, zaczynasz zauważać, że ona nie tylko myśli o afirmacjach. Ona żyje afirmacjami. Nie wykonuje afirmacji przez 10 minut rano, a potem zajmuje się swoimi sprawami. Zabiera ze sobą afirmacje, aby trwały cały dzień. By sobie pomóc, posiada afirmacje dyskretnie poumieszczane w całym domu. Afirmacja „Życie mnie kocha” znajduje się w lustrze w łazience. Wszystko dobrze się układa przy włączniku światła w korytarzu. A przede mną znajduje się wyłącznie dobro w kuchni na ścianie. W samochodzie jest błogosławię i życzę powodzenia wszystkim w moim życiu, a wszyscy w moim życiu błogosławią mi i życzą powodzenia. Miłego dnia.